Wykręć jeszcze
Co?
<laughs> butelkę.
Będzie na winko.
Boski, masz coś do tego szampana?
Co? Zobacz, co jest za lodówce.
<laughs> Do lodówki? Mam zobaczyć? A to chyba na wieczór.
Eee, już dwunasta minęła, więc dżentelmeni mogą, wy, mo mogą wypić dżentelmeni.
Piątek po pracy, tradycyjny grill, tak?
Nie wiem.
Tylko jak drzewo załatwisz, bo przyniosłeś ostatnio i się skończyło.
Kurwa. Pa, ile tam drzewa jest? Do lasu pójdziemy, pa, jakie dobre drzewo.
No. Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj obiad przepijamy szampanem. Jest do tego okazja. Dzięki Wam minęliśmy kolejną, kiedyś dla nas niemożliwą barierę sześciu tysięcy subskrypcji. Bardzo nas to mobilizuje i napędza do nagrywania dalszych filmów. Dzięki, że jesteście i pozdrawiamy.